Hasło na dziś? Jazda w kałużach. Grillowanie. Rozrzucanie. Czy już wiecie, co to znaczy? Kolejny wyjazd. Yo! Halo, co tam ziom?
Zajedź do mnie do domu i weź mi śpiwór, co?
O, panie.
Zapomniałem. Tak się pakowałem, że
No dobrze, że jestem na rondzie, to od razu zawinę.
4 litery jak zmarzną, to najgorzej.
Dobra. Jeszcze tylko muszę zajść do Pawła po śpiwór i jadę dalej. Halo? Lokaj Pawła. Dzięki. Dalej. Zbieram się już na wyjazd, ale chyba trzeba będzie trochę poczekać. A miała być taka piękna pogoda. Zobaczcie tam, tam się dzieją pewnie cuda, a ja jadę w tamtą stronę. Chyba buty nam nie wyschną. Ale czy tu wszyscy przygotowani? A jak? Motocykl już przygotowany? Mirek, gotowy jesteś na wyjazd?
Tak jak widać.
Waliz.
Benzynka, śpiworek jest.
Pogoda nieważna.
Nieważne.
Mirek jak się zdenerwuje, to będzie rzucał aluminiowym kufrem, także spokojnie. Jak to mówią GS-owcy, tak? A zaraz, chwileczkę, bo tu kiedyś była akcja, ktoś powiedział, że pies na uwięzi. To teraz proszę bardzo, jak te psy mają dobrze. Nie wspomnimy o ocieplanych budach, także kolega, który tam się martwił o pieski, może już spać spokojnie. Kamerka poszła, że możecie się przywitać.
Witam wszystkich subskrybentów Janusza. Dzisiaj Janek zabiera nas na przygodę życia.
Cześć, tu Sławomir na swoim Himalajanie.
No i ja dołączyłem do grupy Jaszko, jak to mówią, <laughs> Mirek.
To Jan.
Plan był taki, jedziemy nad Zalew Wiślany. Zalew był, no ale deszczowy. Już widać, że pada. Musimy przebić tą chmurę.
Tylko tak myślę, czy nie zakładać tych, co?
No właśnie, też się tak zastanawiam, czy to nie założyć.
Kombinezonów.
Chociaż kurtki, wiesz?
No.
Pogoda jest zawodowa. Tyle, że jest ciepło. Ale deszcz padał także. O. Z każdej strony jest chmura. Po prostu teraz jedziemy tam, tylko w tamtą stronę, gdzie nie ma chmur. Plan uległ jednak zmianie. Rozłożyliśmy się w przydrożnej wiacie. Nie jest źle. Trafiliśmy pod wiatę. Jak widać, pod wiatą jest elegancko. Możemy spokojnie się porozkładać, bo tak to byśmy musieli robić na szybkiego. I nie wiem, czy byśmy coś dzisiaj zjedli. A tak spokojnie. Hiperwentylacja. Chłopaki, mocno pada? Zalewa się.
Dawaj te, worki z piaskiem.
Ale kiełbaska jest. Jest.
Worki z piaskiem potrzebne.
Deszcz leje. Niemiłosiernie. Motocykle niestety na deszczu, no ale taki ich los.
Baba, melioranci. Ej, ale sam się nie meliorant.
Słuchaj, teraz meliorant. O, o, o.
W końcu tato?
I co?
Kasztelan przyjechał na koniu.
Dzisiaj spaliśmy na śledzia. Nie byłoby miejsca, by rozbić dwa namioty. Jesteśmy przy jakiejś drodze. Nie wiem przy jakiej drodze, bo daleko nie odjechaliśmy.
Ale jakby ktoś przyszedł w nocy i poprosił nas o dach nad głową, to byśmy go zaprosili do siebie. Nie odmówili.
Jest dobra miejscowa, można w międzyczasie, chłopaki, jak coś to poćwiczyć, także zobaczcie. O kurna, panie, trzeba dwoma rękami.
No chłopaki, w końcu powinno być słychać wszystkich.
Intercom disconnected.
To się rozłączył.
Intercom disconnected.
Jakaś masakra. No, fajna droga, chłopaki. Co wy na to teraz?
No droga.
Czy dzisiaj już wam pogoda się podoba? Czy dobrą pogodę załatwiłem, chłopaki?
Tak, tak.
Na razie jest super.
Czekajcie.
Można kosić.
Coś tam, Janek, masz jakąś drogę?
No niby jest.
O panie, nie widać was, kurwa.
No.
Tylko kaski.
Czekaj.
Jak dziki w kukurydzy.
O kurde, ty. Ty. To niby jest droga. Uważajcie. Tam jest strasznie zarośnięte. A za parę chwil jedliśmy śniadanie nad jeziorem. Jojo, mamy już jedzenie, mamy śniadanie, mamy kawkę. Sławek, nasz kucharz, dzisiaj niestety nas opuszcza, ja nie wiem, jak to się stało, co tam się dzieje.
Są rzeczy ważne.
I rzeczy ważniejsze, tak. I może zaraz się wykąpiemy. Także zobaczymy.
Na razie jedziemy.
Po krótkiej kąpieli jedziemy dalej. Jak to mówią, w drogę!
Trochę was nagram. Też.
Po paru kilometrach okazało się, że czeka na nas niespodzianka. Okazało się, że nie jedyna na tej drodze.
O, nie da rady przejechać?
Da radę. Przez drzewo, kurwa.
No. Co, myślisz, że tu przejedziesz?
Pewnie, że tak.
No co ty?
No.
Chciałem ci pomóc, może ci pomogę. Kurde. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Nie!
Kurwa.
Jedynka i rura. No. Dobra, dobra. Chyba po tych krzakach. Aha.
Dobra. Zobacz, tu jest twardo, masz ziemię cały czas.
No, no, no.
No, gitara, widzisz?
Łop, kurwa. Tak myślałem.
To czekaj. No.
Na rów uważaj.
To jest, o kurwa, tam jest
Trzymaj go. Żeby go na rów nie poleciał.
Dobra, dobra.
Dobra, to tak powolutku, czekaj, czekaj, pomału.
Weź tu gazu, tak, żeby on... O, no, dawaj, ruszaj.
O, sorry.
No, dobra. D, R. Dobra, jeszcze.
Dobra, dobra. Dobra.
Okej, panie.
Trzymasz?
Tak.
Też się zgrzałem.
A tak fajnie rzeźko było po tym jeziorku.
Dobra, ciśniemy. Tu i tu w lewo. Uwaga.
Powiem szczerze, że mieliśmy dość już tych powalonych drzew. Ale dzięki temu można zobaczyć, jaka była wczorajsza burza.
Okej.
A to już chyba czas na przerwę.
Tyle jazdy, od wyjazdu 140 km zrobiliśmy. Jesteśmy w Reszlu. Jest restauracja rycerska, także będzie git. Mnie boli dupka też i boli mnie głowa. Nie wiem, czy to powiązane jest, czy co?
Mi podobnie.
Dupka boli.
Ale mnie nie boli od jechania, tylko spałem tyłem do Mirka.
Co mówisz?
Będą już tylko zupki, ewentualnie frytki, dobrze? Bo mamy imprezę dużą.
Serio?
No nie, bo dziewczyny tam sobie smażą, nie na imprezę, także mówię, ewentualnie zupy.
Nie mogli nam dać chociaż po kotlecie, co?
Z imprezy po jednym zawinąć.
Chociaż po jednym.
Może alerty pogodowe, nie?
Alert pogodowy. Burze, co tam dla nas?
Co nam może zrobić alert po wczorajszym?
Jak my wczoraj taką burzę przeżyliśmy, że...
Trzymałem się siatki.
I piorun strzelił.
Piorun strzelił.
Mówisz, że nas opuszczasz, tak?
No niestety, no muszę. Chociaż nie chcę.
Nie chcesz, nie chcesz.
Nie chcę, ale muszę.
W tym miejscu żegnamy się ze Sławkiem i dalej jedziemy już we trójkę.
Się zaczynają.
Bunkry.
Gierłoż.
Tu się toczyły walki, co?
Bombardowanie. Wilczy szaniec. Widzieliście tym KTM-em?
No.
Widać, tetem raczej jedzie. Mogę cię, Paweł, zabrać do Muzeum Lotnictwa. Co ty na to?
Chętnie.
A tutaj możecie zobaczyć, jak przebiegała nasza trasa. Okazało się, że nie była dla nas zbyt wymagająca.
O, jest wiata nawet. Patrzcie. I pomost. Tu to? Tu chyba nie, co? Czy tu byśmy się rozbili?
Ale miejscowa fajna.
Miejsce...
Fajna, super.
Tylko nie ma gdzie się rozbić, nie?
No, tu gdzieś na środku i tyle.
Ja bym znalazł tam w centrum jakiś nocleg.
I szukamy, tak, Paweł?
Tak, szukamy, szukamy.
Dzień dobry, dzwonię z ogłoszenia OLX. Czy domek jest aktualny do wynajęcia?
Nie, nie, dopiero od 16 sierpnia bardzo.
Aha, okej.
Do widzenia.
Chyba że do Wydmina zadzwonimy, zapytamy.
Można. Macie telefon do Wiedźmina?
Telefon.
Numer się znalazł, a w tym miejscu dziękujemy Piotrkowi z Wydmin za zorganizowanie wieczoru i noclegu. Tu? Także jest git, załatwione, dobrze, że ma się kolegów. A dzisiaj śpimy w takim domku. Wystraszyła nas ta pogoda i powiedzieliśmy, że no niestety musimy się jakoś ratować. Ale chmury są zarąbiaszcze. Będzie pompa zaraz, a my jeszcze musimy zrobić zakupy. Także zobaczymy, co będzie się działo jutro. A domek jest naprawdę gites.
Serwujemy kanapki.
A tamten pan może tymczasem, jak my rozmawiamy, nie lać wody?
Ja zawsze leję wodę. A!
I znowu leję wodę.
Naturalny odgłos.
Plan jest taki, żeby się zatrzymać tam, gdzie sobie po prostu zechcemy, tam się zatrzymamy.
No oszczędnie już będziemy jechać. Kasy nie ma już. Teraz już ostatni dzień po prostu to będziemy jechać na kanapkach. Mirka but. Ja mam 42. Tak, zgadnijcie, jaki to numer. Piszcie w komentarzach. Po prostu mówiliśmy do Mirka: Mirek, już kup sobie większe buty, jak ugrząźniemy w błocie, to ty będziesz po prostu nas wypychał. Nie będziesz topił się w błocie. Posłuchał i kupił. Trzeszczy wszystko. A to czas na powrót do domu.
Koleś podziękował chyba. No, skumał.
No.
Dawaj, wyprzedzaj, wyprzedzaj, gaz, Paweł, gaz. Zdrowo mnie kamieniami obrzucałeś.
Tak?
No.
Poszło? Myślałem, że nie zajdzie to.
Jak ze śruta.
Jak ze śruta. A tam żeby dziur nie było jakiś. Jeszcze czyjeś może jest. O panie, ale czad. O kurde, ale był pałac, co? Fajne. Fajne. Ludzie też mieli kiedyś fantazję, co?
Rura. Trzeba było z rozpędu. No kurde, panie.
O kurna!
No dobra.
Na dwójce?
Tam jest? Gdzie przejechać, Mirek?
Już robię ścieżkę.
Ja nie lubię tak z miejsca. Ja wolę z rozpędu.
Czekaj, Janek.
Dobra, już. Nie wiem, czy się zmieściłem tak.
Dobra.
Wiedziałem, że zaczepię.
Co się stało?
Pierwsza awaria. No urwałem, wyrwałem. Nie możemy to skręcić jeszcze raz. Czekaj, wyłączysz tu.
Awaria.
Po małym serwisie ruszyliśmy dalej. I to jak? Wow. Wracamy już do domu, ale jedziemy odcinkiem TET, choć nie wybieraliśmy, po prostu tak prowadzi nas ta droga, bo często tędy jeździmy. I patrzymy, że w ciągu 2 dni nie spotkaliśmy nikogo na tej trasie, więc trochę tak smutno, no niestety, a może się jeszcze uda i ktoś machnie łapką do ekipy Janusza Lekkiego Terenu. Nie wiem, zobaczymy. Yo! Niestety na całym wyjeździe nie spotkaliśmy żadnego turysty, który by jechał tetem. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Żegnamy się, do zobaczenia, do następnego. Yo!
Daj pani kotleta.
Zmieniaj motocykla. Motocykla? Mówię, zmieniaj motocykl. A,
<laughs> Mirek mówi, kup se monocykla.
Co to?
Awaria niby skrzyni biegu.
Nie biegł.
O kurna.
Polami, kurwa, popatrzcie, polami, kurwa, ile to ludzi.
Nie, Mirek, mniej
Polami, ojejku, polami. Drogi porobione. Wybrukowane.
Janek, przepraszam, że ci popsułem film.
Nie wiem. No. Rozwiązanie zagadki. But Mirka ma 50.